Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś będziemy robić błyskawiczny makijaż. Taki makijaż, który ja robię poniżej 10 minut. Tutaj może mi zająć trochę dłużej, bo będę gadać, ale naprawdę będę się starała pospieszyć, żeby Wam pokazać przed i po. Maksymalny efekt, minimalny wysiłek. Zaczynamy. Jeżeli lubicie się ze mną szykować, jeżeli lubicie Get Ready With Me, zostawcie mi kciuki do góry. Będzie mi bardzo miło, jak docenicie to, że regularnie publikuję tutaj treści dla Was. Z ankiety na Instagramie wynikało, że najbardziej lubicie Get Ready With Me i mierzymy, więc te filmy będę częściej jeszcze nagrywać dla Was. Także zostawcie po sobie ślad w komentarzu i subskrypcję tego kanału. Jestem bardzo szczęśliwa, że ostatnio tyle subskrybentów doszło, także buziaki dla Was. Dobrze, to jest moja twarz przed. Jak widzicie, nie mam dużych problemów skórnych, więc mogę sobie pozwolić na bardziej minimalistyczny makijaż, z czego się bardzo cieszę, bo w końcu mogę nosić mniej tapety. Dobrze, pierwszy kosmetyk to będzie baza. Ja oczywiście już mam na sobie krem nałożony, nałożyłam też filtr, ale to było już jakiś czas temu, także wchłonęło się. Nakładam bazę z Milk Makeup i nakładam ją dosyć szybko, skupiając się oczywiście na środku twarzy, no bo chcę, żeby podkład mi się tutaj najdłużej trzymał. I jako podkład dziś będzie krem BB, CC, nie BB, w wersji matującej. On dłużej trzyma mat, szczególnie teraz latem. I to jest It Cosmetics, także pokażę Wam jeszcze raz bazę. I linki do wszystkiego macie oczywiście na dole. It Cosmetics SPF 40 dodatkowe. Kolor to jest light i tutaj uważajcie z tymi kolorami. Ja teraz nie jestem jakoś mocno opalona, więc idę do jaśniejsze kolory, ale jak jestem opalona, używam light medium. Medium już jest naprawdę ciemny. I nakładam go bezpośrednio na pędzelek, takie półtora pompki mniej więcej. I ponieważ on jest taki właśnie już matujący, to nie trzeba nakładać dużo pudru i on się naprawdę ładnie trzyma. Ma konsystencję taką musową. Robimy sobie zbliżenie, żebyście wszystko zobaczyli. Także jest to taki musik. I po prostu rozcieram szybko. I taki makijaż właśnie robię rano, przed wyjściem, na co dzień, kiedy wiecie, nie mam jakichś wielkich nagrań, wielkich spotkań i po prostu chcę się na szybko wyszykować. Jak widzicie, mogę już użyć zdecydowanie mniej produktu. Dołożę sobie odrobinę. I ja go lubię nakładać albo palcem, albo właśnie pędzelkiem. I naprawdę ładnie wyrównuje koloryt i mocno kryje. I tutaj na szyję oczywiście rozcieram. I w okolice uszu i na skronie. Takim już suchym pędzelkiem przelatuję jeszcze na skronie, o w ten sposób, żeby to się wszystko ładnie zmieszało. Korektor dowolny, ja akurat mam Fenty w kolorze 200 i korektor nakładam tylko w dwóch miejscach, tu i tu. Tutaj po to, żeby podnieść oko, a tutaj, żeby wszystkie jakieś ewentualne worki pod oczami. Wszystko się rozjaśniło. I ten korektor też już nie jest taki, wiecie, strasznie jasny jak kiedyś. Tutaj też wyciągam oko w ten sposób, ciągnę po prostu do góry ten korektor, a resztkę, co mi zostało, na powiekę. Widzicie? Jest takie wyciągnięte jakby oko.
I z drugiej strony to samo. A pędzelek, którego używam, to jest Zoeva, nie, to jest Rose Gold, tak, Zoeva 146, nie wiem, czy jeszcze go znajdę, ale jest genialny właśnie do korektora, bo jest taki ubity i dobrze dociera, trochę tak jak palec. Teraz zanim nałożę puder, nakładam róż i wyciągnęłam ostatnio ten, to jest ten Watercolor Blush od Lumene, świetna sprawa i kolor to jest Coral Bloom, chciałam powiedzieć Blossom, a Bloom. I biorę sobie pompeczkę tutaj i nakładam bezpośrednio tutaj dosyć wysoko taką porcję i biorę taki mały, włochaty pędzelek i po prostu go rozcieram. Jak nałożę za dużo, to biorę z powrotem ten pędzelek od podkładu, bo tam jest jeszcze resztka podkładu, żeby wiecie, żeby troszkę go zniwelować. On ma naprawdę przepiękny, koralowy odcień. Jest po prostu boski. Trochę się czuję, jakbym nagrywała tak jak kiedyś były, słuchajcie, te wyzwania na czas. Ja tu się nie spieszę, żeby ten, ale chcę Wam pokazać, że rzeczywiście ten makijaż jest szybki. Puder akurat będę używała tego ASMR <laughs> peachowego z Makeup Revolution, który się nie kończy i jest rewelacyjny. Biorę taki bardziej zbity, podłużny pędzelek. Mam akurat z Glam Shopu. Nakładam porządnie osypuję i tutaj zaczynam od okolic oczu i nosa. W ten taki trójkąt tutaj. No i oczywiście nos i okolice ust, bo te mi się najgorzej przetłuszczają w ciągu dnia i pocą. Także jak mam puder ze sobą, to właśnie tutaj tą strefę tę sobie pudruję w ciągu dnia. I oczywiście tu. Ostatnio właśnie lubię nakładać takim mniejszym pędzelkiem, bo on jest bardziej taki precyzyjny i mogę tutaj dotrzeć w okolice nosa, brwi, wszędzie. A tu nakładam już trochę mniejszą ilość. Teraz zanim nałożę bronzer, nałożę sobie mydło z odżywką z Lullalove. Genialny kosmetyk, moje ulubione mydełko, jak widzicie zużycie jest. Aniu, pozdrawiam Cię serdecznie, wiesz, że kocham ten produkt. Stworzyłaś ideał. I takim aplikatorem zagiętym nakładam tutaj trochę na właśnie aplikator, na grzebyk i wyczesuję do góry wszystkie włoski. Tutaj wszystkie. I też słuchajcie, co zrobiłam ostatnio. To zaczęłam czesać te włoski z tyłu do góry, żeby podnieść to oko. Wyrywałam sobie tutaj dwa, trzy takie dłuższe włosy, już nie maluję w dół. Jak zobaczyłam moje stare filmy, w ogóle muszę Wam nagrać taki film, jak kiedyś wyglądał mój makijaż, jak wygląda teraz, bo naprawdę jest różnica. I właśnie wtedy miałam takie trochę bardziej smutne to oko, bo ta brew tak opadała. A teraz dzięki tym właśnie trendom z mydłami, z zaczesywaniem brwi nauczyłam się podnosić oko. I teraz zobaczcie, biorę końcówkę i przeczesuję. Uczeszę sobie tak, jak chciała, żeby szło, widzicie? Ale nadal zobaczcie, jak bardzo to oko idzie do góry. Tak jakby ktoś je tak pociągnął. W porównaniu do tego, które tutaj idzie w dół. Zobaczcie. A to jest ta sama brew. Tylko po prostu inaczej zaczesane włosy. I to jest darmowy wasz lifting. Darmowy lifting, nie trzeba żadnych zabiegów, nie trzeba żadnego <laughs> naciągania. Wystarczy sobie odrobinę zmienić rutynę brwi, odrobinę zmienić właśnie sposób, w jaki czeszecie I te brwi sprawią, że podniesie Wam się całe oko, wasza cała powieka i zwiększy Wam się jakby tutaj miejsce też do malowania. Słuchajcie, raz mi wyjdzie tak, raz tak, ale zostawiam do wyschnięcia, później będę jeszcze się bawić kredką. Ok, teraz bronzer. I bardzo lubię ten bronzer. Drogeryjny, tutaj też część kosmetyków, które pokazuję, to będą kosmetyki tańsze. Bronze to Paradise, Back to Bronze Color. I mam taki stippling brush z MAC'a. Kocham go. Uwielbiam. 139S. Ten pędzel jest świetny, bo on sprawia, że ten produkt się nie zbiera w jednym miejscu. Nie wiem, jak Wam to powiedzieć, ale on tak ładnie rozkłada. I on się też nadaje do mokrych kosmetyków, także ja nim tak bardziej stempluję. Jak widzicie, tutaj tak bardziej do góry znowu robię lifting. Ja się, wiecie, teraz będę coraz bardziej podnosić, im bardziej będziecie moje filmy oglądać, za kilka lat będę już w ogóle taka z tym makijażem podniesiona, <laughs> podciągnięta. Oczywiście czoło, raz, dwa, tutaj pod żuchwą. I mniejszym pędzelkiem, ale nadal takim puchatym, to jest akurat Boho Beauty 204. Tym samym bronzerem skracam sobie nos tutaj i jeszcze lekko go konturuję, ale tak naprawdę lekko. I nakładam bronzer tutaj na górę powieki i wyciągam do góry też. I bardzo lubię właśnie bawić się bronzerem, bardzo lubię makijaż za pomocą właśnie cieni. Trochę tu na dole. I tyle. Teraz highlighter, czyli rozświetlacz i ten uwielbiam, to jest zamiennik tego z Benefitu, o wiele tańszy, możecie kupić spokojnie ten. More Than Glow T010 Platinum Glaze i tutaj do niego mam taki pędzelek ołówkowy, to jest Inglot 53T i sobie nim tutaj idealnie wjeżdżam na moją wewnętrzną, jak to się nazywa? No teardrop, nie wiem jak to się nazywa, Boże, wewnętrzna powieka. Wewnętrzna powieka? Wewnętrzny kącik. I nakładam też tutaj pod łuk brwiowy, który mi się tak pięknie podniósł. Jeszcze wysycha. Jak mam czas, to nakładam jeszcze tutaj na nos i tutaj trochę na szczyt, ale nie zawsze. Trochę nad ustami. I biorę mniejszy pędzelek. Tutaj mam akurat Boho Beauty Komunikatywnie K5 i nakładam rozświetlacz tu. To jest cały makijaż twarzy. Wiem, że tutaj pewnie strzeliło 10 minut, ale uwierzcie mi, że normalnie zajmuje mi to mniej czasu. I teraz co robię, to biorę kredkę Benefit, kolor mam akurat 3 i wypełniam sobie dziury. Co tutaj mi prześwituje, co tutaj jeszcze chcę zamalować. Wypełniam sobie delikatnie tą kredką, nie wychodzę jakoś poza jakby tę ramę. Zwykle jest to właśnie trochę tutaj z przodu, trochę ten dół, o tutaj i trochę ten sam przód. To jest taki biedniejszy. Tu zwykle troszeczkę poprawiam i tyle.
I tyle. I teraz słuchajcie, oko. Bardzo proste, bardzo szybkie. Biorę sobie dowolną kredkę, akurat tu mam Charlotte Tilbury czarną. Biorę sobie, a tutaj mamy też akurat z Boho Beauty, tu mam taki pędzelek do brwi i nakładam sobie na końcówkę tutaj, trochę, <laughs> moja niezatemperowana kredka, trochę tej żelowej kredki. I co robię, to przy linii rzęs sobie tutaj stempluję, zagęszczam sobie tu linię rzęs, tylko tyle. I końcóweczką robię malutką jaskółkę, ale sobie taki cień. Tego nawet nie robię dokładnie, nie patrzę tutaj w lustro z bliska, tylko z daleka. Jak zwykle musiałam przesadzić i wyciągam, i wyciągam, i wyciągam, ale codziennie mam inną tą kreskę. Raz mam taką, raz taką, także tyle. I z drugiej strony to samo. Tutaj ważne jest napakowanie tego produktu pomiędzy wasze rzęsy. Powiedzmy, że jest równo. Mniej więcej jest równo. Zalotka. I tusz teraz używam akurat MAC Stack z Micro Brush. Taki. No i naprawdę ładny efekt. Ja dzisiaj Wam pokażę jeszcze trik na sztuczne rzęsy, który ostatnio stosuję. Ale oczywiście można zostać przy naturalnych, malowanych tylko rzęsach. I teraz ten mój trik, który chciałam Wam pokazać. To są te rzęsy. Ten konkretny model, podlinkuję Wam na dole oczywiście, które to są. Bardzo tanie z AliExpress. To jest model SS17. Muszę Wam znaleźć w zamówieniach i jak widzicie są to... No i słońce mi zachodzi. I jak widzicie, są to rzęsy takie fluffy 3D na czarnym pasku. Ale ten pasek jest za długi, wygląda bardzo sztucznie na moim oku i trzeba go przyciąć. I teraz trik jest taki, że biorę sobie jedną rzęskę, jedną, jedną, bo ona jest z dwóch stron tak samo się kończy, widzicie? Więc można ją przeciąć na pół i mamy połóweczkę. Biorę sobie dosłownie jedną taką rzęsę i nożyczkami przecinam dosłownie na środku. I mam połóweczki. I teraz biorę sobie tutaj tą końcówkę, zobaczcie, tutaj gdzie mam krótsze włosy, idzie w tą stronę, tutaj krótsze, tu dłuższe i tutaj analogicznie z drugiej strony tak samo. Tu krótsze, tu dłuższe. I takie połóweczki bardzo prosto przykleić. Teraz w ogóle w trendach odchodzi się od całych pasków i dziewczyny z powrotem albo przyczepiają kępki, albo przyczepiają połówki, albo 3/4, a już właśnie takie długie paski są uznawane za niemodne. Są takie właśnie trendy. Natomiast ja uważam, że taka właśnie połóweczka jest po prostu prostsza w instalacji, prostsza do założenia. Zobaczcie, mam tutaj moją połóweczkę, już nałożony jest na nią klej i ja po prostu przyczepiam sobie. I jak ja to przyczepiam? Mniej więcej od połowy oka, ale tak w zewnętrznej części, widzicie? Dociskam do linii rzęs. I ten model jest właśnie bardzo fajny, bo daje efekt takich pięknych, lekko fluffy, lekko takich czapiżastych rzęs, ale nie jest zbyt mocny, jest idealny na dzień, jeżeli chcecie spróbować rzęs. I jest to model oczywiście dosyć lekki, rzęsy są syntetyczne. Także druga strona to zajmuje sekundę, słuchajcie, jak ja nie gadam, to ja po prostu wiecie, robię to błyskawicznie.
I druga strona. Można sobie tutaj podnieść, jak opadają w dół. Pamiętajcie, żeby docisnąć do linii rzęs. Cała magia. To już mamy, teraz coś na usta i teraz najczęściej noszę olejki. W torebce mam kolor czerwony, teraz wyciągam apricot, bo chcę zobaczyć, jak będzie wyglądał taki kolor na moich ustach. To jest nowa wersja olejków z Clarins. W ogóle ostatnio bardzo, bardzo lubię taką formułę, bo mam strasznie suche usta. Także zobaczmy. Pachnie malinami, takimi sztucznymi, ale przyjemnymi, taka mamba. No i faktycznie jest dosyć pomarańczowo, taki czerwony, ale nawet podoba mi się ten kolor. Także tak wyglądał mój bardzo prosty, szybki makijaż dzienny. Teraz jeszcze perfumy Gucci Flora, akurat ostatnio używam. Zużyłam już z połowę flakonu. One są takie mocno kwiatowe, nie są świeże, wiecie? One nie są świeże, one są takie kwiatowo-waniliowe, bym powiedziała. Także dajcie znać, co sądzicie, to jest taki mój świeży, dzienny makijaż, szybki. Czasem nie robię w ogóle kreski na oku, czasem w ogóle nie maluję oczek, nie mam czasu, tylko właśnie robię szybko brwi. Nakładam filtr i troszeczkę kremu CC na twarz, także są i krótsze sposoby na ten makijaż, ale mam nadzieję, że coś tutaj podejrzeliście, że lubicie w ogóle Get Ready With Me, że miło ze mną spędziliście czas. Jeżeli tak, proszę o kciuki do góry, dajcie znać, co sądzicie o tych produktach. No i może mieliście któryś z tych produktów, to piszcie mi w komentarzach na dole, linki do wszystkiego są oczywiście. Widzimy się w kolejnym. Pa, pa!